Pożegnali się z ojcem, mama z tatą się pożegnała i była blisko rozwiązania i tak etapami pierwsze do Rabki zajechała, ale już rano wcześniej jakiś ją instynkt obudził, już gdzieś wyruszyła w dalszą podróż i tak już ją gestapo po piętach deptało, znaczy gestapo, przepraszam, UB. No i tak zajechała do Bochni, ale nie wysiadała przed tym budynkiem, gdzie się miała tam zatrzymać, tylko wysiadła w takim jakimś, koło jakiegoś sklepu. No i na drugi dzień już przyjechało UB, tego pana wzięli, no i tak go wzięli do maltretowali, że zmarł. No tak po prostu były te moje, przychodziły te, tak nie mogłem na tym świecie dostać i tak ktoś tam zdradzał. No to się wszystko rozsypało. A mieszkaliśmy u takiej jednej pani, znaczy mama mieszkała, na ja z nią w łonie, w kącie takim, zakrywającą szafę. No, a wieczór przychodził UB, słuchał wiadomości. No to też takie było nerwowe dla mamy, to wszystko się nam udzieliło, te nerwy. A później w szpitalu w Krakowie zostałem urodzony, przyszłem na świat, szczęśliwy, niezadowolony. Następnie wyjechała mama pociągiem towarowym przy 30-stopniowym mrozie do Warszawy. Tam się dowiedziała o śmierci. No, przeżyła to bardzo, no bo to nie była zabezpieczona, tylko została ze mną i tam się ujawniła, a następnie tutaj przyjechała. No, miała wsparcie w tej koleżance, bo tutaj jak przyjechaliśmy, no to ja nie pamiętam, ale wiem, że tutaj było tylko jedno pomieszczenie wolne, potem dopiero to drugie, wszystko było zajęte przez obcych i to było UB.
W tym mieszkaniu, tak?
Nie, w tym to tutaj nie było, ale tutaj naokoło wyżej, tu obok, to było UB było, tu podłogi sufity drewniane, więc tutaj często wypili, potem strzelali, mama mnie przykrywała kołdrą swoim ciałem, żeby się mi coś złego nie stało. No i tak po prostu żyliśmy, no, w takiej wrogości, wśród takiego przezywania nas od bandytów pod inne epitety. No.